Tak ważny mecz dla Pińczowa zakończył się remisem. Czy nas to satysfakcjonuje?
No na pewno tutaj jedna, jak i druży- druga drużyna dała z siebie wszystko. Jestem bardzo dumny z naszych zawodników, jak i z kibiców, bo naprawdę frekwencja była duża. Szkoda tych ostatnich minut, ponieważ mieliśmy dwie piłki meczowe. Wiedzieliśmy, że rywal będzie bardzo mocny i tak jak mówię, daliśmy sobie dwóch stron fajne widowisko i myślę, że każdy, każdy tutaj kibic, który przyszedł, nie pożałował. Tak jak mówię, szkoda, troszkę jest malutki niedosyt, natomiast remis, remis myślę sprawiedliwy i obydwie drużyny naprawdę stanęły na wysokości zadania.
Dwie połowy i dwie bardzo różne połowy. Zaczynaliśmy mecz z obawą, że jednak Kazimierza jest dużo lepsza od nas. Takie obawy były i potworne zaskoczenie.
Tak, no na pewno przyje, przyjechali jako faworyt i też tutaj zawodnicy z Kazimierzy no, byli tutaj drużyną bardziej doświadczoną. Natomiast no, przeciwstawiliśmy się i, i uważam, że ten remis, remis był sprawiedliwy.
Straciliśmy dwie bramki w pierwszej połowie, w zasadzie chyba z tej naszej nerwowości, bo skąd tyle, tyle tych fauli.
Na pewno tutaj wyszli, wyszliśmy bardzo ostro do y, przeciwnika i takie założenia, założenia taktyczne były, aby wyjść wysoko, aby grać agresywnie, stąd te faule. Y, ja tutaj nie winię nikogo, tak mieliśmy zagrać, y, dzięki temu, że wyszliśmy tak agresywnie, wygrywaliśmy przecież trzy zero. Trudno, były te rzuty karne przedłużone, y, brakło tej jednej bramki, ale meczów jest na tyle dużo, że y, będziemy zdobywać jeszcze dużo punktów.
Ale druga połowa to inny styl walki naszej drużyny. Mniej fauli, ale za to no nie ten temperament Kazimierza ruszyła bardzo.
Tak, na pewno tu była troszkę nasza zachowawczość. Myślę, że też wytrzymaliśmy ten mecz kondycyjnie, wytrzymałościowo. No i brakowało tej wisienki na torcie.
Dla nas i tak to był wielki mecz i wielkie emocje. Bardzo dziękujemy naszej drużynie. No i co? No czekamy na, na więcej, bo widać, że nas stać. Wcale ci faworyci nie są tacy groźni.
Tak jest, dziękuję bardzo i tak jak mówię, jestem dumny ze wszystkich tutaj, którzy przyszli.
Dziękuję bardzo.